O, tutaj mieszka moja koleżanka Liwia, a tutaj jestem ja i mam zegarek, którym potrafię zatrzymywać czas. Zobaczcie, co on robi. Gdy w niego kliknę, to potrafi zatrzymać czas w tym momencie, gdzie strzała stoi w miejscu i nie potrafi lecieć. Patrzcie na to. Normalnie zatrzymałem teraz czas, gdy kliknąłem w zegarek, strzały stoją. Gdy na przykład wyciągnę jakąś broń i walnę rakietą w mój dom, patrzcie, uwaga, w mój dom to poleci. I... O, rakieta też się zatrzymała, patrzcie, ona stoi w miejscu, a poleci normalnie w mój dom. <laughs> Ale gdy odpauzuję czas, bo ja potrafię w tym odcinku zatrzymywać czas tym zegarkiem. Wszystko stanie w miejscu, gdy w niego kliknę. Mam panowanie nad czasem. <laughs> A wy, widzowie, też możecie mieć panowanie nade mną. Gdy klikniecie łapeczkę w górę w tym momencie, to ja się zatrzymię. Klikajcie teraz! Nie klikajcie, dobra, nie klikajcie! Nie, nie, nie klikajcie! Nie klikajcie łapeczek, nie! Zostawcie suba, zostawcie suba, Nie klikajcie, nie! Dobra, nie, dobra, nie klikajcie łapeczek. <laughs> Nie klikajcie łapeczek, nie. Nie klikajcie. <laughs> Dobra, bo jeszcze mnie zatrzymiecie cały czas. Albo, znaczy, możecie zostawić, ale dobra, już wystarczy. <laughs> Z góry każdemu dziękuję. Słuchajcie, na takiej zasadzie możemy zatrzymać czas i u mnie, i tutaj. Gdy klikniemy z powrotem, to rakieta... O nie, rakieta poleciała! O kurde! O... Ups, przez przypadek. I strzały też się ruszyły, patrzcie, strzały też się ruszyły. Gdy klikniemy właśnie ten czas, to wszystko się odpauzowuje. Lecimy teraz do Liwii, będziemy ją prankować na wszystkie sposoby, będziemy ją nabierać, zatrzymując czas w Minecraft, bo mam panowanie nad czasem w Smilandii, więc będzie mega ciekawie i mega śmiesznie. Chodźmy do niej zobaczyć, co robi tutaj Liwia w środku. Halo, halo, Liwia, jestem.
Halo? Czekaj, bo tu odkładam, podręcznik odkładałam, bo ja robię licencję na pilota.
Cześć, cześć Liwia, co robisz?
Co chcesz?
O, tak.
Bo ja się śpieszę.
Co? Na licencję na pilota? Co ty chcesz teraz robić?
Tak, mam teraz lekcję.
Przeszkadzam ci?
No tak, no. Coś potrzebujesz?
Aha, a gdzie teraz idziesz? No nie, tylko tak przyszedłem się zobaczyć z tobą.
No,
A ty chcesz...
idę na lekcję latania.
A ty chcesz lecieć? A ty, gdzie ty chcesz? Bo powiesz mi, pokaż, nie rozumiem.
No tutaj mam tego samolota.
A, ty chcesz polecieć samolotem!
No.
O, dobra, to czekaj. Ej, ej, ona chce uciec, ona chce lecieć samolotem.
To coś potrzebujesz, czy nie?
O nie, nie możemy na to jej pozwolić. Zatrzymię zaraz czas. <laughs> Gdy będzie leciała samolotem, zatrzymię czas. <laughs> Nie, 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 Liwia nic... O, Liwia tankuje. Liwia nic nie potrzebuje. Ty tankujesz, będziesz leciała samolotem teraz?
No tak, no. Czyli nic nie potrzebujesz.
Aha.
Dobra.
Nie, no dobra, no to dobra, to Liwia. To ja wtedy idę, to papa Liwia, okej, ona startuje, dobra, papa, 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 papa.
To ja lecę. Pa!
<laughs> Zatrzymię czas. Uwaga i pum! Zatrzymałem czas! <laughs> Stoi w miejscu! A czy wiecie, że coś nowego wleciało na sklep smileslow.pl? Jeśli nie wiecie, to ja wam powiem, bo wleciało nowe zdjęcie ze Sebkiem!
Jego autografem! Już jest nowe zdjęcie z autografem Sebek i Smileslow dołączane do każdego zamówienia na sklepie smileslow.pl. Twarz Sebka jest pokazana na zdjęciu wraz z jego autografem po złożeniu zamówienia. Wbijajcie sprawdzić na sklep smileslow.pl. Twarz Sebka oczywiście jest pokazana na zdjęciu. Zatrzymałem czas, patrzcie, zatrzymałem czas! Stoi w miejscu, ale jazda! <laughs> To działa na samolot! Zatrzymałem ją w locie. Uuu, jakie to mega dobre, nie? Jakie dobre! Stoi w miejscu! <laughs> Dobra, ej, mamy to, widzowie. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawcie subika. Też możecie wejść na mój sklep, fajne są skarpetki. Logo jest z każdej strony, logo jest z dwóch stron, więc możecie wejść, mam fajne cieplutkie skarpetki. A teraz możemy wszystko zrobić z Liwią, patrzcie. Ona stoi w miejscu, jest zatrzymana dosłownie. Okej, to weźmy w takim razie, zróbmy jej, nabierzmy ją na coś. Zróbmy jej ścianę z ziemi, albo z desek może, ona walnie w deski ścianę, ty. Weźmy deski sobie. Weźmy deski sobie i dajmy teraz, czekaj tutaj. Czekaj, ona walnie w deski. Jo, to będzie mocne. Trochę troszeczkę wyżej, dobra, tutaj dajemy jeszcze. Pyk, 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 pyk. Jeszcze zróbmy daszek, żeby ona nie wyleciała, walnie w tą wielką, gigantyczną ścianę. Będzie takie zderzenie. Ciekawe, co wtedy się stanie z tym samolotem. I zobaczcie na to, będzie wielkie zderzenie ścianą. Zrobiłem dach, zrobiłem ścianę. Będzie boom. Ciekawe, co się wtedy stanie. Dobra, teraz ona nie będzie mogła odlecieć. Jest zatrzymany samolot, weźmy, odpauzujmy i zobaczmy, co się stanie. A wy kliknijcie łapeczkę w górę, zobaczymy, wbijmy 5000 łapeczek. Klikajcie, ja też kliknę. 3, 2, 1 i leci, pół! Ale walnęła!
What? Co to jest?
<laughs> Spadła!
Skąd to się tu wzięło? Wow! Chwila! Co to jest?
No, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma.
O, skąd to się tu wzięło?
<clears throat> Liwia, co się dzieje, co się dzieje?
No, halo?
No, cześć Liwia, co się dzieje?
Ej, Smajslow, skąd to się tu wzięło? Co to jest?
Nie wiem, skąd to jest, nie wiem. Tego nie było wcześniej tutaj.
No ja leciałam samolotem, a to się nagle pojawiło.
No.
Uderzyłam w tą ścianę. Głowa mnie teraz boli.
Uderzyłaś w tą ścianę? Serio uderzyłaś to?
Głowa mnie boli. No.
<laughs> Głowa cię boli? Naprawdę? <laughs>
Ale jak? Rąbnęłam w szybę.
W szybę, jaką szybę? To jest ściana.
No ale w szybę w samolocie głową.
Aha, o, uderzyłaś się o to, dobra. No a to Liwia, to spróbuj jeszcze raz wtedy ten, a popękał, oj, samolot troszeczkę pękł.
No. A szyba trochę popękała.
<clears throat> No to Liwia, spróbuj jeszcze raz, może ci się uda, spróbuj jeszcze raz. Może...
A jak znowu mi się coś takiego pojawi?
No nie wiem właśnie, weź spróbuj, może dasz radę, dobra.
No dobra.
Ja idę wtedy, Liwia, to papa, wtedy na razie.
No dobra, pa.
Papa, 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 papa. <laughs> Poleci znowu ją zatrzymia. Uwaga i pum, zatrzymałem ją.
Znowu! <laughs> Ej, co robimy jej teraz? Ona baba w szoku, ona walnęła w ścianę, nie wiedziała, co się stało, nie? Samolot jej zleciał na dół, ona poleciała drugi raz, to znowu ją zatrzymałem w locie. <laughs> Stoi w miejscu, patrzcie. Stoi w miejscu normalnie. Ej, co robimy teraz? Może weźmy ogień, może dajmy. Ej, może to będzie dobre. Ogień dajmy. Taki flame, co? Patrzcie. Bum! Ognia dużo, patrzcie, dookoła dajmy ognia. Ona wleci w ten ogień, patrzcie, co ja jej zrobię teraz? Jo! Dookoła ogień. Ona w to wleci, w ten ogień. Ciekawe, jaka będzie jej reakcja. Dajmy dużo ognia, dużo ognia, dobra, podpalimy. Teraz tutaj damy, tutaj damy, dobra. Ona wleci w cały ogień, który się pali w niebie, patrzcie na to. Ciekawe, jaka będzie jej reakcja. Nadałem dużo ognia, patrzcie. Jak to działa, lo! Lo! <laughs> Dobra, i teraz to pauzujmy czas. Uwaga. 3, 2... Czekaj, ja się schowam, ja się schowam, ja się schowam. Tutaj się schowam, okej, schowam się za drzewem, żeby mnie nie widziała, nie? Dobra, uwaga. 3, 2, 1 i teraz. Pum! I co się stało? Nie, co ja kliknąłem? O nie, nie kliknąłem to! O nie, nie kliknąłem to, nie kliknąłem to. Czekajcie. Dobra, i teraz 3, 2, 1 i... Pum! Jo! Co się stało?
Ała!
<gasps>
Co to było?
O, co się stało?
Co to było? Gdzie mój samolot? Co to było?
Co się stało? Biegnie, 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 biegnie. Co się stało? Ale mocne, ale mocne, ale mocne.
Halo? Halo? Jest tu kto?
Co się stało?
Widział ktoś mój samolot?
Rozwaliło, ej, samolot jej po prostu rozwalił się.
No nie, mój samolot.
Ja, dobra, ej, tutaj idę.
Nie ma.
<clears throat> Liwia, co się stało? Liwia, co krzyczysz? Liwia, co się dzieje? Liwia, Liwia, co się dzieje?
Majstro, no, ja leciałam znowu, spróbowałam i <coughs> normalnie ogień, ogień taki wielki był, teraz się duszę, ja się duszę normalnie.
No? A jeszcze się dusisz od ognia. <laughs> Od ognia się dusisz.
Taką chmarę wleciałam ognia i co?
A ty i ci ogień normalnie...
I to sekunda była, sekunda, ja umarłam.
No ale rozwaliło ci samolot, nic nie widziałem w niebie, ja nic nie widziałem.
Normalnie dednęłam, zrespiłam się przy domku, a samolotu nie ma.
Lol, ej, dobra, to było dziwne.
I jak ja teraz zdam tą licencję?
Ej, a słuchaj, o nie, Liwia jest biedna, smutna teraz. Liwia idzie. Ej, a słuchaj, Liwia, a wiesz, co jest w ogóle na moim sklepie? Nie wiem, czy widziałaś, ale na moim sklepie jest nowe zdjęcie z autografem!
Samolot?
Ze Sebkiem, patrzcie!
Wow, to lepsze niż samolot.
Tutaj jest Sebek, Sebek i ja, to jest no jeszcze lepsze, Sebek i Smileslow. Twarz jest pokazana na zdjęciu z autografem, dostępna na sklepie smileslow.pl, SmileSlow Team. Właśnie do każdego zamówienia jest dorzucane takie zdjęcie ze Sebkiem i Sebek normalnie pokazał twarz, normalnie jest Sebka twarz, są dwa autografy są, no.
To...
Jest jeden autograf Smileslow i Sebek, no. Także wpadajcie zobaczyć na smileslow.pl, no.
O ja.
Liwia, i co, w szoku jesteś?
To ja biegnę zamówić, dobra?
Okej, to możesz mnie zamówić, dobra.
Dobra, biegnę.
Okej, biegnij, biegnij, dobra, biegnij.
Pa!
Czekaj, zatrzymaj, uwaga. Pum, zatrzymałem. <laughs> Zatrzymałem Liwię, ona biegła do domu, zatrzymałem ją. Patrzcie, stoi w miejscu. Zatrzymałem ją, XD.
Ej, ale dobra, pochwaliłem się zdjęciem, bo jest nowe zdjęcie na moim sklepie. Możecie sobie wejść pierwszania w opisie. A teraz wiecie co? Ja teraz zrobię, bo ona biegła i ona będzie dalej biegła. Teraz rozwalamy ziemię. Nalejmy tutaj lawę, ona wpadnie. Albo nie, kolce, pokuje się. Może dajmy spajki, ty. Dobra. I one z tyłu jakby nigdy nic się nie działo. Czekaj, to rozwalmy sobie. Tak, okej. Dajmy teraz dużo spajków, ona w to padnie po prostu. Okej, dobra. Idziemy teraz. Odpauzuję jej to. Uwaga, 3, 2, 1 i pyk! O, ale dostał!
Ała! Ała! Co to jest? Ała! Ała!
Liwia! Liwia, co się dzieje?
Skąd to się tu wzięło? No Smile, no co to jest?
No nie wiem, no szłaś do domu i normalnie się pojawiło, no nie wiem.
Jakąś pułapkę tu ukryliście ostatnio i mi o niej nie powiedzieliście, czy o co chodzi?
Ej, serio, nic nie robiłem, ja nie wiem, to biegłaś i normalnie się to pojawiło nagle w sekundę, nie wiem, co to jest.
No teraz to mnie i głowa boli od tej szyby i <laughs> kaszle i stópki od tych kolców.
LOL.
Ja cała poturbowana jestem już.
O nie, ej, ale serio, to nie moja sprawka, bo ja jakby tego nie dawałem, przecież ja byłem z tyłu za tobą, to jak mogłem zdać? Ja właśnie, ja byłem z tyłu za tobą. No.
No właśnie wiem, no.
Ja byłem z tyłu za Liwią, ej, to było dziwne, lol.
Ja nie wiem.
Dobra, weźmy to w takim razie, rozwalmy może, czekaj, wezmę kilofa i to rozwalę, żeby to nitki nie wpadł, nitki, żadna inna osoba, żeby to nie wpadła. Okej, rozwalę to.
To weź to ogarnij, ja idę do domu.
Dobra, idziesz do domu, Liwia się wkurzyła. Dobra, Liwia idzie, okej.
Idę.
<clears throat> Dobra, no to wtedy, a co będziesz robiła teraz, Liwia? Co będziesz robiła?
No, będę teraz sadzić kwiatki.
A, kwiatki teraz będziesz sadzić? No dobra, no to dobra.
No.
To sadź kwiatki, ja idę się na spacer przejść. To na razie, papa wtedy.
Pa.
Okej, okej, <laughs> wcale nigdzie nie idę, to dopiero początek. <laughs> Słuchajcie, idę sobie naokoło, idziemy znowu do Liwii, dalej ją prankować. Ona nie wie w ogóle, co się dzieje. Ja zatrzymuję czas, ona w szoku jest. Dobra, weźmy teraz, zatrzymy, co ona robi? Tam kwiatki robi, dobra, weźmy, zatrzymamy. 3, 2, 1 i pum. Zatrzymałem. Stoi w miejscu, dobra, stoi w miejscu, okej, zatrzymana. Znowu po raz kolejny, podejdźmy, zobaczmy. Liwia, tu jestem, Liwia! Liwia! Zatrzymana, to działa. Stoi w miejscu nad kwiatami, patrzcie, sadzi w momencie sadzenia kwiatu, ją zatrzymałem. Ej, to jest serio dobre, nie? Dobra, i teraz możemy jej wymienić te kwiaty, rozwalmy teraz te kwiaty i dajmy coś innego. Ona będzie w szoku w ogóle, że to posadziła takie coś. Czekaj, żeby tylko ją nie uderzyć. Dobra, to rozwalmy, rozwalmy, rozwalmy. Okej, rozwaliłem to. No i teraz weźmy, dajmy coś innego. Co bym tutaj mógł dać? Jakieś brzydkie może bardziej. Czekaj, może dajmy byśmy jej spajki jakieś zasadzili, czekajcie. Ja mam tutaj takie różne rzeczy, możliwość do dostępu różnych rzeczy. Mamy tutaj jakieś, nie, to mnie może nie. <laughs> Co jej tutaj dać? Może coś takiego? Zobaczymy sobie dalej. O, to może bym dał. Takie kolce.
Patrzcie na to. Zasadziła kolce. <laughs> Albo podmienimy jej kwiaty. Ej, najlepiej, podmienimy jej kwiaty na jakieś inne. Ona sadziła, czekaj, co ona sadziła? To są tulipany? Nie, to są jakieś ten. A to wpiszmy jakaś stokrotka, żeby, ej, pomieszać jej kwiaty. Wpiszmy stokrotka, o, błękitna, patrzcie to. Zmienię jej kwiaty. Zmienię jej kwiaty. Dobra, takich kwiatów ona nie miała. Ona będzie w szoku, ona powie, co jest, nie? Nadajemy tutaj kwiaty, okej, zmienimy kwiaty. Dobra, już takie mocne nie róbmy i teraz idziemy, podmieniamy kwiaty, weźmy się, schowajmy może... Czekaj, tu się schowam. Za tą tęczą tu się schowam, będę widział czy nie? Nie, trochę za daleko. Okej, muszę tutaj podejść. Podejdę sobie bliżej i teraz damy... Albo nie, tam podejdę, tu się schowam i będziemy widzieć jej reakcję. Tu się schowam, żeby mnie nie widziała. Okej, tutaj podszedłem, teraz odpauzujmy. O, patrzcie, zrobiło się, zrobiło się, zrobiło się.
To ja... Co to jest?
<laughs> Zrobiło się.
Co to się stało? Przecież co ja mam w ręku?
Zrobiło się, kwiaty się zasadziły.
No ja mam w ręku tulipana.
Kwiaty się zasadziły.
No, co to? Co to?
Ej, co?
No tulipan, no.
A ja zasadziłem jej inne kwiaty. <laughs>
Co to za krzew? Co to kwiatek? Czy to... Ja nie wiem, co to jest. Co to się zasadziło tutaj?
Ona ma białe kwiaty, ja jej podmieniłem, a tam są w ogóle inne XD.
Dobra, nie no, to trzeba zabrać stąd.
Rozwala, rozwala, rozwala.
Jakie to brzydkie.
<laughs> Dobra, rozwaliła. Podmieniłem jej kwiaty. Dobra, ona znowu sadzi te same, znowu to sadzi, znowu jeszcze raz to robi, dobra.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ej, poczekamy jeszcze za czymś innym.
Dobra, tu.
Schowam się za drzewem. Jak ona zacznie coś innego robić, to zrobimy jej inne. Zatrzymiemy ją w różnych momentach. Albo czekaj, już wiem co. Zatrzymię ją, czekaj, 3, 2, 1 i pyk. Zatrzymałem czas, dobra, stoi w miejscu, stoi w miejscu, dobra. Okej, patrzcie, co teraz zrobię. Dajmy teraz strzałami, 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 patrzcie. Pum, pum, w kwiaty strzałami. W kwiaty strzałami, patrzcie tu, nawalimy dużo tych strzał i walną w kwiaty. Ciekawe, czy je rozwalą w ogóle. Nie wiem, czy kwiaty rozwalają strzały, ale nawalimy dużo strzał i bo to rozwali kwiaty może, a jak nie, to by zaśmieci. I teraz w Liwie też damy kilka, patrzcie, w Liwie kilka też damy. Ale dostaję ze strzału, patrzcie to. Pum, dużo strzał leci. Ole to walą, patrzcie, ile mam strzał, jo, mnóstwo, i tego możemy dużo dać. Wszystkie strzały polecą na kwiaty i na Liwię. Ej, to będzie dobre. Oj, uderzyłem ją. Ruszyła się. A bo daleko ją dotknęło. No, musimy dać bardziej. No, musimy uważać, bo postać jak dotknę ją bliżej, to ona może wylecieć, ale dalej jest zatrzymana. Nawalamy tutaj, nawalamy tu, patrzcie, nawalamy więcej tych jeszcze strzał. Ej, mnóstwo strzał, patrzcie, to tak da radę? Jo, ile strzał jest zatrzymanych. Jo, cię kręcę. Ej, ile tu jest jakiś limit w ogóle, czy nie? Mnóstwo strzał zatrzymuje. Pum, lecą tutaj kolejne, tu jeszcze, tu lecą. Patrzcie na to, ile tu jest strzał, co ja zrobiłem? Mnóstwo strzał poleci w dom Liwii i na kwiaty Liwii. Jo, ale ona się ostro wkurzy. Mnóstwo strzał zaatakuje. Patrzcie, tu są tysiące strzał, które są zatrzymane. I gdy je odpauzuję, to wszystkie polecą na dom Liwii, na kwiaty jej nowo posadzone oraz na nią. Czy to przetrwa? Patrzcie, tu jest mnóstwo strzał różnych. Polecą w każde różne kierunki. Polecą w górę, na dół, w lewo, górę, w prawo, <laughs> w lewo. Ja, ej, to będzie mega mocne. Tu jest, na, nie wiem, z 1000 strzał jak nie więcej i wszystkie się aktywują. Patrzcie, jestem pomiędzy nimi. Wow, ej, robi to wrażenie, co? Jo, jo.
No to puszczamy to. Zróbmy, zobaczmy, co się stanie. Chodźmy teraz tutaj za to, ukrywajmy się, jakby tutaj mi nic nie było. O, będę się ukrywał po prostu za słupem. I teraz, gdy klikniemy w zegar, to wszystko się uruchomi i strzały polecą. No to uwaga, 3, 2, 1 i klikamy! Ło,
Ała!
ale się wbiło! Ale dostała.
Co to jest?
Ale dostała strzał.
Ile...
Ale dostała mega mocno.
Co to są za strzały i skąd one się tu wzięły? I czemu wszystkie są skierowane na moje wejście do domu?
Jo.
Nawet w domu mam strzały!
Ale się wkurzyła. Ja cię kręcę.
No nie! Nie, dobra.
<laughs> Ale się zdenerwowała.
Ja mam tego dość.
Ej, co ona idzie? Czekaj, szybko idę za drzewo, idę za drzewo.
<coughs> Ciągle kaszlę przez ten dym i...
Ona wkurzyła się, ona będzie chciała odjechać ze Smilandii, co?
Dobra.
Co ona idzie?
Nie, tutaj trzeba... O, tankujemy szybko.
Ej, ona idzie do... Okej, ej, ona chce pójść do auta, ej, ona się wkurza i chce odjechać ze Smilandii. Jo! Ej, dobra, ja ją zatrzymię, gdy będzie chciała odjechać.
Dobra. Jedziemy. Wyjeżdżam stąd, tu się dziwne rzeczy dzieją.
Oje, odjeżdża, odjeżdża, odjeżdża! Ej, biegniemy za nią. Odjeżdża, odjeżdża, patrzcie, odjeżdża, odjeżdża. Odjeżdża. Patrzcie. <laughs>
Oj, oj, nie tu, aj.
Dobra, dobra, dobra. Ej, ja ją zatrzymię.
Dobra, drugim mostem pojadę.
Zatrzymię ją w momencie, kiedy ona będzie odjeżdżała. Czekajcie, zaraz ją zatrzymię, biegnę zegarkiem, zatrzymiemy ją. Czekaj, uwaga, gdzie ona jest? O, jedzie, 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 jedzie. Zaraz zatrzymiemy ją, czekajcie. No jedzie, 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 jedzie. I uwaga, i zatrzymiemy. Oj, czekaj. Pum! No, zatrzymałem. Stoi w miejscu. Stoi w miejscu, zatrzymałem ją. Zatrzymałem, nie ma jazdy. Patrzcie, auto jak... Auto, ale... Auto się zbugowało, patrzcie, jak wibruje auto. Lol, ale mega mocno. Co się dzieje z autem? Ej, co się dzieje z tym, lol? Dobra, i weźmy teraz, dajmy jej lawę. Wykopmy tutaj i nalejemy jej lawy. Nalejemy jej lawy pod autem. Ona się wkurzy i wpadnie do lawy. <laughs> I nie wyjedzie z wioski. Lol, ej, to będzie dobre. Dajmy teraz tutaj sobie i wylejmy lawę. Okej, dajemy lawę i może pajęczyny też dajmy. Ej, może pajęczyny, ona wpadnie do pajęczyn. To będzie dobre, ona wpadnie do pajęczyn, nie będzie mogła się poruszyć. Dobra, damy pajęczyny, czyli pajęczyny ją zatrzymią, bo pajęczyny spowalniają. Dajmy dużo pajęczyn i ona po prostu <laughs> zatrzymie się w pajęczynach i dalej nie pojedzie. Bo auto powinno się zatrzymać dzięki pajęczynom, które spowalniają w Minecrafcie. Nadajmy tutaj mnóstwo pajęczyn, dobra, ona jest zatrzymana i teraz ją puścimy, uwaga. Idziemy się schować za domek i teraz włączamy 3, 2, 1 i bum. <laughs> Wpadła!
Ej, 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 nie, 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 co to, no nie, no nie, no znowu coś się dzieje, ej, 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 a, co się dzieje?
<laughs> Ej, co jest? Ej, co jest? Ej, co jest? Kurde, ej! Zatrzymałem ją. Dobra, zatrzymałem, zatrzymałem ją, zatrzymałem. Ej, patrzcie, co się dzieje z nią, lol. Ej, ten samochód jest zbugowany, dobra. Ona przejechała przez pajęczyny, kurde. Ja na to nie mogę pozwolić. Ona chce jechać, jak widzicie. Auto chce jechać, ale auto jest w czasie zatrzymane. Zatrzymane, lol. Mega mocne to jest. Dobra, weźmy sobie... O nie! O kurde. Ups. <laughs> Przez przypadek!
Przez przypadek dałem rakietę, jak ją usunąć. O kurde, przez przypadek dałem rakietę niechcąco. O, o. Ups, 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 ups. Dobra, damy lawę. Ja chciałem lawę dać po prostu. Czekaj, jeszcze raz. Nalejemy tutaj po prostu dużo lawy. Zrobimy jej troszeczkę większą dziurę, żeby ona wpada do dziury. No i teraz wlejemy jej lawę. Wlejemy jej lawę. Pu, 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 rozlewamy lawę! Lawa też jest zatrzymana, ona nie chce się rozlewać w ogóle. Rozlewamy lawę tutaj dookoła sobie, tutaj też dajemy. O tak, elegancko. Dobra, zobaczymy, co się stanie. Ona powinna wpaść w tą lawę. Powinno się raczej udać. A tutaj też wylejemy lawę. Oj, bo jeszcze siebie. Ała. Do zatrzymanym czasie to ciężko. Dobra, czasie. No okej, mamy. Powinna wpaść, powinna dać radę. Dobra, dajmy tutaj jeszcze rozwalmy. Okej, idziemy się schować tutaj. 3, 2, 1. Pum! Ja, <laughs> wpadła do lawy!
A, no nie! A co to? Ej, o, nie! Obracam się, obracam się! Jak stąd? A, lawa! Ała, ała, ała!
Wyskakuje z lawy, pali się, pali się, pali się.
Jak stąd wyjść? Ała! No nie!
Ja i zginęła w lawie, patrz. Ale dostała, o!
No i co teraz?
Ale mocne.
Czy mój samochód przetrwał?
Ej, jak chcecie taki drugi odcinek, żebym prankował wszystkich członków na Smilandii, wszystkich, to napiszcie w komentarzu, czy mam też zrobić tak Alkowi, Patty, Sepkowi i tak dalej. Napiszcie w komentarzu, a zrobię to wszystkim. Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.